Witam Was w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj mam dla Was filmik znowu o promocji w Rossmannie, ale tym razem pokażę Wam, co kupiłam na promocji w Rossmannie i pokażę Wam jeszcze, co kupiłam na promocji w Naturze, także to będą takie dwie promocje i dwie jeszcze inne rzeczy. Pokażę Wam tutaj wszystkiego, co kupiłam ostatnio, bo wiem, że chcieliście haul, ale tego było o wiele za dużo. Także pokażę Wam tylko, co kupiłam na tych promocjach. I jeszcze chciałam Was zaprosić oczywiście na mojego Instagrama. Pamiętajcie, że na tysiąc follow postaram się zrobić jakieś rozdanie. Zapraszam na mojego bloga, na Snapa i to chyba tyle. I wiem, że ten filmik miałam już nagrać wcześniej, ale niestety ostatnio nie mogę się ogarnąć i... Yy, dobra, to nie o, to nie o tym filmik, jak coś to najwyżej powiem Wam na Snapie, ale tutaj nie chcę o tym mówić, także ja już nie przedłużam i zaczynam Wam pokazywać te kosmetyki. Dobra, zacznijmy od Rossmanna. Pierwszą rzeczą to będą bibułki matujące i to są takie najzwyklejsze bibułki matujące z Wibo. Jeszcze tylko wezmę paragon. E, dobra, mam paragon i niestety <laughs> tutaj nie piszę dokładnie, bo e, odjęło mi cały rabat, ale ja miałam pięćdziesiąt pięć procent na to wszystko, e, także tutaj gdzieś Wam napiszę, ile za to zapłaciłam, a ile kosztowało na początku. I ja je zawsze kupuję właśnie i mi starczają na dosyć długo. I jeszcze chciałam wspomnieć, że ja na pewno coś jeszcze kupię na tej promocji, bo dzisiaj jest dopiero poniedziałek, kiedy to nagrywam, a promocja jeszcze trwa, a ja tak mam, że jak jest promocja w Rossmannie, to ja codziennie chodzę i codziennie kupuję po jedną, dwie, trzy rzeczy. E, także to też kupiłam chyba wczoraj. E, Beauty Primer z A A. I ja o nim czytałam dosyć dużo, to jest ten matująco wygładzający zmniejszanie porów e, z zieloną herbatą. Także ja go przetestuję i na pewno dam Wam znać, bo bardzo mnie zaciekawiło i też kosztował grosze, także e, naprawdę mam nadzieję, że będzie dobry. E, dalej kupiłam puder i miałam kupować puder z Rimmela, ale zapomniałam i <laughs> kupię go na pewno na dniach. A tutaj mam taki puder z Wibo, jest to puder ryżowy. Właśnie Wibo teraz wypuściło i pudry takie ryżowe i bananowe, ale ja zdecydowałam się na ryżowy, bo jakoś bananowy mnie trochę odpychał i bałam się, że mnie zapcha. E, także kupiłam taki i ryżowy chciałam już mieć da dawno, dawno temu z Paese czy z Ecocery, ale kupiłam jednak taki i jak i te ogólnie wszystkie kosmetyki to są takie nowości, także jak wypróbuję, to dam Wam znać, a może zrobię jakiś test zbiorowy, jeśli chcecie, dajcie mi znać na dole, co sądzicie o tym pomyśle. Dalej, tak jak Wam mówiłam, kupiłam korektor L'Oreal True Match i teraz jedynkę, nie czwórkę, wtedy przesadziłam z tym kolorem, bo był o wiele za ciemny, ale jakoś udało mi się go mieszać z jaśniejszymi, a teraz mam jedynkę i ten korektor uwielbiam, tak jak Wam mówiłam, jest super na różne niedoskonałości, pod oczy dla mnie za ciężki, ale to jak kto woli, ja na niedoskonałości go, go używam i jest idealny. Dalej też Wam mówiłam, że to kupię i to jest rozświetlacz z Lovely, ten w kolorze silver. I ja szczerze mówiąc nie robiłam jeszcze swatcha, zaraz sobie zrobię, tutaj pewnie gdzieś może Wam pokażę.
E, także kupiłam silver, bo ten gold uwielbiam i ten pewnie też będzie super. I ostatnią rzecz, jeśli chodzi o twarz, to jest hit po prostu. E, kupiłam paletkę rozświetlaczy z Wibo, to jest właśnie ta paletka, e, paletka Starshine. E, I one są robione ogólnie na wzór tych glow kitów z Anastazji Beverly Hills. Um, ale ja z Anastazji Glow Kitów na pewno na razie nie kupię, bo, bo rozświetlacze mnie aż tak nie podniecają, <laughs> brzydko mówiąc, ale właśnie one wyglądają tak. No i ewidentnie jak już je otworzymy, widać, że kolory ym, i układ jest na wzór właśnie tych glow kitów z Anastazji. E, także ja już mówiłam, ja, ja fanką rozświetlaczy nie jestem. Kupuję rozświetlacz na przykład, żeby rozświetlić tutaj kącik oka, pod łukiem brwiowym czy łuk Kupidyna, ale tak wiecie, tak y, na kości policzkowe nigdy nie nakładałam y, rozświetlaczy, ale chyba zacznę, bo te mi się strasznie podobają i kolory mają bardzo ciekawe, bo jest i zielony, i fioletowy, i szary, także na pewno przetestuję. I opakowanie też jest prześliczne. Dalej mam usta i oczywiście kupiłam Kylips, o których Wam już mówiłam. Zrobię Wam może takie porównanie, że te Kylips i oryginalne pomadki z Kylie Jenner, bo z Kylie Jenner właśnie mam sześć kolorków tych matowych, a tutaj mam dwa. I jeszcze trzeci mam gdzieś tam, ale to już kupiłam, opowiadałam Wam o nim wcześniej. Ja kupiłam tutaj e, dwa kolory i bardzo, bardzo mi się podobają, już nosiłam ten. E, I powiem Wam szczerze, że trochę gorzej z trwałością, bo to jest kolorek numer cztery, a ja mam ten trójkę, chyba Milky Brown i tamten jest trochę bardziej trwały, ale wydaje mi się, że to przez to, że ten kolor jest bardzo, bardzo jasny i prawie zlewa się z ustami. Także ja je kupiłam i też kosztowało grosze na tej promocji i no i jestem z nich po prostu bardzo zadowolona. I dalej też Wam <laughs> mówiłam, że to kupię i to są te um, Matte and Lasting z Lovely. Właśnie te y, długotrwałe matowe pomadki. I ja kupiłam teraz w kolorze cztery i w kolorze pięć i ten kolorek już miałam, ale mówiłam Wam, że mi trochę wysechł, bo miałam dosyć długo. Y, I teraz kupiłam te, w sumie ten wzięłam tak, tak nawet nie sprawdzając swatcha, bo nie było testerów, a ja nienawidzę otwierać nowych produktów w drogerii. Według mnie to jest najgorsze, co y, klientka drogerii może zrobić, otworzyć nowy produkt i jeszcze się nim pomalować, wymazać sobie rękę i w ogóle, także nie sprawdziłam, wzięłam w ciemno i może Wam tutaj gdzieś też swatche wstawię. No i jak na razie ostatnią rzeczą z promocji z, z Rossmanna jest E O S. Ja kupiłam ten um, truskawkowy. Jeśli bym coś jeszcze kupiła, to na pewno dam Wam znać na Snapie albo na Instagramie. Tutaj jeszcze Wam, jeszcze raz Wam napiszę, tam mnie dodajcie, na pewno będę Was informować, bo jeszcze coś pewnie kupię. Także mam i, e, e, E O S, E O S, Także mam E O S-a i moja siostra też sobie kupiła, tyle że chyba malinowy. I pachnie cudownie, jeszcze go nie używałam, ale zawsze chciałam mieć E O S-a i jakoś teraz tak wyszło, że kupiłam na tej promocji. Yy, I się bardzo z tego cieszę. Dobra, dalej jeszcze szybko przelecę przez promocję w Naturze. Kupiłam biały mikser z Kobo. Yy, nie, on nie był na promocji, bo kupiłam go już po promocji, bo bardzo potrzebowałam, ale szczerze nie jestem z niego działania zadowolona. I w sumie nie wiem, czy będę go używać. Yy, dajcie znać, ile go dajecie do podkładów, bo ja go dałam dosyć sporo, bo podkład był nieco, no, sporo za ciemny. Ale niestety tak rozwodnił mi podkład i stworzyła się taka niemiła tafla na twarzy, taka lepka, klejąca, także nie wiem, spróbuję go użyć jeszcze może troszkę mniej, albo z innym podkładem i zobaczymy, jak to będzie. Kupiłam też podkład z Catrice, to jest ten All Matte Plus. Oczywiście kolor jest zły, oczywiście kolor jest za różowy i za ciemny. E, także tutaj e, nic nie muszę mówić, chociaż na innych nie wygląda różowo, na mnie wygląda różowo. E, także no kupiłam z trwałością, nie wiem jak, bo miałam go właśnie, pomalowałam się nim, ale zmyłam, bo był zły kolor. E, także no kupiłam i chyba będę musiała go sprzedać. Kolejnym podkładem, który kupiłam e, za pięćdziesiąt złotych, był wtedy w promocji z Bourjois Healthy Mix. E, kolorek najjaśniejszy pięćdziesiąt jeden, e, żółty jest w miarę, ale oczywiście jest za ciemny. E, także też go pewnie sprzedam, więc tutaj się nie rozgaduję, po prostu pokazuję Wam, co kupiłam, także kupiłam ten. No i też o trwałości Wam nie powiem, no bo... Ale wykończenie bardzo mi się podobało, bo było takie zdrowe, takie nawilżające. Nie? Dalej kupiłam kolejny podkład yy, Maybelline Affinitone, oczywiście też za różowy, oczywiście też za ciemny. E, tak, ja wiem, ja mm, widzę te kolory, one nie są aż tak ciemne, ale na mojej twarzy wszystko wygląda za różowo i zbyt ciemno, także ja już Wam mówię o moim problemie z podkładami, bo przetestowałam około pięćdziesięciu i żaden z nich nie jest taki jak moja, jak moja skóra, po prostu szyi. No także kupiłam ten i pewnie też go sprzedam albo oddam go mamie, bo w sumie kolor może być dla niej. I ostatnim podkładem jest to Maybelline Dream Velvet, oczywiście za różowy, nie wiem jak z, właśnie z tym, czy jest ciemny, bo to jest kolor najjaśniejszy, ale jest tak różowy jak, jak, jak dla świnki po prostu, także ja go też nie używam. Ale wykończenie również mi się podobało, bo właśnie tutaj pisze soft matte, to właśnie taki był taki um, niezbyt matowy, ale taki matowy, ale nie aż za bardzo, o tak powiem, ale no szkoda, że kolor jest zły. Na promocji w Naturze kupiłam też y, dwa korektory. Jest to kamuflaż z Catrice w płynie i w słoiczku. I ten jest niestety zbyt różowy, jest jasny, to jest plus, ale niestety jest różowy, ale to jest kolor właśnie zero dziesięć, ten najjaśniejszy. A ten też jest najjaśniejszy zero dziesięć, ale kolor się znacznie różni, już jest lepszy i używam go codziennie, jest cudowny, naprawdę kryje bardzo mocno.
I przy tym nie wysusza jak niektóre właśnie takie kryjące korektory w słoiczku, także ja się bardzo cieszę. I ten Wam mogę polecić, a ten jeśli jesteście lekko różowe, to na pewno Wam się sprawdzi. E, dalej w naturze kupiłam bronzer z Kobo, jest to bronzer e, trzysta jedenaście Nubian Desert. Niestety nie było tego Sahara Sand, ale w sumie ten na swatchach mi się o wiele bardziej podobał niż Sahara Sand, bo Sahara Sand właśnie to ten słynny bronzer. No i ten jeszcze go nie używałam, bo nie mam dobrego pędzla do bronzera. Jeśli macie jakieś do polecenia, to dajcie mi znać na dole w komentarzach, ale jak go kupię, to na pewno zacznę używać. W naturze kupiłam też dwa cienie z My Secret. Jeden jest właśnie taki różowy, który, którego teraz pewnie dosyć dużo widzieliście w różnych makijażach, i drugi jest właśnie taki połyskujący złoty i to jest szósteczka, to jest pięćset czternaście. Tylko muszę je wyciągnąć, bo ja nie lubię w takiej formie, ja wszystkie cienie lubię mieć w paletce magnetycznej, także jakoś je wyciągnę. Pigmentacja cieni to sztos. Yy, prosto mówiąc sztos, naprawdę one kosztowały kilka złotych, a są o wiele bardziej, znaczy może nie bardziej napigmentowane, ale lepiej się blendują, lepiej się nimi malować niż cienie na przykład z Inglota. E, także ja je bardzo polubiłam i na pewno kupię jeszcze jakieś inne kolorki i te dwa uwielbiam. Pokażę Wam dwie rzeczy z Inglota, bo też właśnie była promocja y, chyba minus... Nie pamiętam teraz ile, ale tutaj gdzieś Wam napiszę i kupiłam dwie rzeczy. Pierwsza to jest pomada z Inglota. Oczywiście ta konturówka do brwi w żelu numer szesnaście. Ja już ją mam, ale niestety mi się kończy powoli, ale mam ją od stycznia, więc, więc i tak długo. A tutaj kupiłam jeszcze pigment z Inglota w kolorze osiemdziesiąt dwa. I właśnie tutaj gdzieś Wam napiszę ceny tych dwóch rzeczy, bo nie wiem. I swatche yy, też Wam wstawię tego pigmentu, bo jest cudowny. Ale nie wiem, nie wiem, mam jakiś chyba zły pędzel do pigmentu, mam takie zwykłe z AliExpress, jeszcze nie mam jakichś dobrych pędzli, właśnie takich płaskich. Jak macie jakieś do polecenia, to też dajcie mi znać na dole, bo nie umiem nałożyć tego pigmentu. Wiem, że najlepiej palcami, ale mm, <laughs> palcami się niezbyt da w mojej sytuacji. E, także dajcie mi znać, czym nakładacie pigment najlepiej. Ja go łączę z Duraline i w sumie nie wiem, no nie wygląda to dobrze, ale może ja tego nie umiem dobrze nałożyć, także popróbuję i też Wam dam znać najwyżej na Instagramie czy na Snapie. Ok, więc to już był koniec. Nie są to wszystkie kosmetyki, które kupiłam, bo kupiłam jeszcze sporo pojedynczych cieni i jakieś tam jeszcze inne, ale o tym może Wam dam znać w innym filmiku, bo już widzę, że ten filmik trwa bardzo długo. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie mi znać, co wy kupiliście na promocji w Rossmannie i czy kupiliście jakieś kosmetyki, które polecałam we wcześniejszym filmiku. E, także podzielcie, podzielcie się ze mną na dole. Ja Was jeszcze zapraszam na mojego Instagrama, na Snapa, na bloga. Tutaj wszystko Wam napiszę. E, no i co, widzimy się w następnym filmiku i dajcie mi znać, jakie filmiki chcecie zobaczyć, bo chętnie nagram coś, e, co Wy chcecie. Także dajcie mi znać na dole. Ja się z Wami żegnam i pa pa!